Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Tarocistka Fortuna się kłania dzisiaj naprawdę bardzo magicznie. Prognoza na maj. Tu na tym kanale, moi drodzy, dużo magii. Królowały ostatnio karty anielskie, teraz troszkę będzie bardziej magicznie. Będą karty takie mistyczna mądrość od wszechświata, od wróżek, ale też i wizje różne właśnie chciałabym wprowadzić. Także tutaj to czytanie oczywiście będzie się opierało na tarocie anielskim, ale ogólnie ten kanał bardziej magiczny, mistyczny, tajemniczy. Także, moi drodzy, zaczynamy. Prognoza na maj. Sodalit pierwszy zestaw, lapis lazuli drugi, dwa niebieskie kamienie i trzeci amazonit. Także nie krzyżujemy rąk ani nóg, myślimy o swoim maju, o swoim miesiącu i zaczynamy powoli czytanie. Także, moi drodzy, czytanie na maj. Pierwszy sodalit, tutaj kamień, który wspomaga czakrę właśnie korony, czakrę głowy, mentalnie tutaj nam pomaga odzyskać równowagę. Dobrze, kochani, zaczynamy. Królową Ziemi mamy pierwszą, jako pierwszy tydzień. No i jest tutaj bardzo praktycznie, no mądrze oczywiście działamy, ale też ciepło, bo widzicie, Królowa Ziemi, Królowa Monet to jest taka kobieta praktyczna bardzo, działanie takie praktyczne, bo tutaj mężczyźni też oczywiście słuchają, to będziecie praktycznie działać, ale ciepło myśląc o swoich bliskich na pewno. Będziecie podejmować decyzje wokół Was, ale na pewno jest tutaj dużo wyzwań w sferze materii. Finanse będą odgrywały ważną rolę. Także jest rozwój finansowy i to jest bardzo ważnym momentem w tym miesiącu. Kolejną jest kartą na drugi tydzień dziesiątka wody, czyli puchary. Moi drodzy, takie połączenie i, moi kochani, może pogodzenie z rodziną, myślenie o rodzinie, ale też bardzo wasze życie wzmocni się emocjonalnie, poprawi. Nie tylko relacje, ale wasze emocje będą takie cieplejsze, tak? I możliwe, że tutaj szykuje się spotkanie bądź spotkania rodzinne, na pewno coś, co was przybliży do siebie. No i oczywiście, kochani, myślę, że te relacje będą szły w dobrym kierunku, rozwijały się.
Na pewno tutaj dużo spotkań, rozmów, ale też potrzeba właśnie rozwijania tych relacji pokazuje się. Kolejny, trzeci tydzień, myślę, że siódemka ziemi jest to wzrost, ale też troszeczkę takie przeczekanie na przykład rozwój wydarzeń w Waszym życiu, w Waszych finansach. Może czekacie, chwilowe to jest, bo to jest siódemka monet, siódemka ziemi w tej talii odpowiada monetom i one właśnie tutaj jest czekanie, one nam podpowiadają te monety, że to jest takie chwilowe przeczekanie na to, co ma przyjść do nas. A przyjdzie na pewno, będą jakieś, moi drodzy, zarobione pieniądze, zwroty i będziemy czuć się na nowo właśnie tak finansowo lepiej na pewno. Pamiętajcie o tym, że niepotrzebnie nie martwcie się, bo to jest niepotrzebne, bo to, co ma do Was przyjść w tym miesiącu, to i tak przyjdzie. Także przeplatany miesiąc w emocjach, emocje z finansami, moi drodzy, rodzina i finanse, to jest główny taki jak gdyby tor, tak? Rodzina i finanse. No i teraz, moi drodzy, tutaj mamy ósemkę wody. Możliwe, że będziemy się wybierać właśnie do rodziny. Zobaczymy, jak to będzie. Tutaj może być oczywiście... Coś mi tutaj gaśnie, ale chyba się bateria wyczerpała. Tutaj mamy, moi drodzy, wzrost, tak? Wzrastamy, idziemy naprzód. Idziemy naprzód. Ósemka wody mówi, że będziemy gdzieś podróżować. Możliwe, że spotkania rodzinne tutaj, ale też finanse bardzo ważne, tak jak powiedziałam. Dobrze, zobaczmy dalej, co jest dla nas w tym miesiącu. Mistyczna mądrość tutaj, jaki tutaj jest rozwój, moi drodzy, dalszy. Także mamy tutaj, moi drodzy, również takie zadowolenie z życia w tym miesiącu. Możliwe, że dostaniemy jakieś zadowolenie, ale też tutaj jest takie, jakby to nazwać, oświecenie, olśnienie, które przychodzi do nas i my widzimy więcej, tak? Może w tych finansach naszych, może w tej rodzinie dostrzeżemy coś lub kogoś, z kim będziemy, moi drodzy, w relacji, tak? Tutaj jest takie olśnienie, zadowolenie ogólnie. Wygrywamy jakąś bitwę.
Dosłownie, moi kochani, tutaj jest pozytywna zmiana, tak? Poprzez to olśnienie. Ale też, moi drodzy, ten miesiąc to jest potrzeba wiedzy. Szukaj wiedzy. Szukaj rozwiązań. Ty już i tak jesteś wygrany, wygrana. Szukaj rozwiązań dalszych, tak? Jak to dalej będzie wszystko. I dla Ciebie tutaj są pozytywne zmiany. Bardzo pozytywne zmiany. Idź do przodu, rozwijaj się, nie martw się, nie oglądaj się za siebie, tak? Także tutaj jest bardzo dobry czas dla Was, kochani, ten miesiąc. Wygrywacie, dokształcacie się, czytacie dużo. To jest taka potrzeba w tym miesiącu. Dalej, moi drodzy, jest tutaj spotkanie. Możliwe, że potrzeba spotkania jakiegoś mistycznego, magicznego. Potrzebne Wam jest to. Dowiedzenie się czegoś bardziej ze świata magii. Możliwe, że wróżki tutaj dla Was wyszły. Jest to Wam potrzebne, możliwe, że chcecie, no moi drodzy, na przykład duchowo się rozwijać. Potrzebne Wam jest to, jednym słowem. Tutaj, moi drodzy, dlaczego to potrzebne jest? Tutaj jest jakiś zakręt pokazany właśnie życiowy, taki zastój chwilę, przez jakąś chwilę i potrzebujecie możliwe odzyskać siły na nową motywację. Możliwe, że teraz na wiosnę ta motywacja to wzrośnie poprzez naturę, kwiaty, ptaki, środowisko, natura, tak? To może pomóc. No i oczywiście czerpcie energię z księżyca. Tutaj jest też tak pokazane, że czerpanie energii z księżyca, z nieba, spoglądanie w gwiazdy. Także bardzo magiczny czas na pewno dla Was, ale dobry czas. Dobry czas, bo jest ta wygrana bitwa, jest tutaj coś za Wami ciężkiego, co było i Wy oczywiście ten miesiąc otrzymujecie od Wszechświata takie właśnie olśnienie. Macie, moi drodzy, wizję Twoje światło Rebeki Campbell, ochronę na ten miesiąc. Odzyskaj swoją moc, przetnij więzy, odzyskiwanie duszy. Tutaj trzeba głębiej siebie spojrzeć, Macie, moi drodzy, tak dużą ochronę w tym miesiącu, że na pewno może będziecie, moi drodzy, chronieni. Może niektóre osoby wyjadą na urlop, odzyskają właśnie swoją moc poprzez naturę, środowisko, rozmowy z rodziną. Także tutaj jest bardzo dobry czas dla zestawu numer 1. Na pewno niebo i ziemia Wam sprzyja, kochani, czyli gwiazdy, księżyc. Na pewno Wam sprzyja, moi drodzy, magiczny świat duchowy, ale też, moi drodzy, Wy odzyskacie taką moc swoją w tym miesiącu, którą gdzieś kiedyś mieliście, tak? Ale ta moc poprzez te wydarzenia ciężkie, które były, zostanie odzyskana. Także możecie na nowo w tym miesiącu zacząć cieszyć się życiem, zacząć sobie śpiewać i naprawdę będzie to miesiąc relaksu, odpoczynku, myślę. Piękny czas, bardzo magicznie to wszystko wyszło jakoś tak naprawdę interesująco według mnie. Drugi zestaw Lapis Lazuli, magiczny miesiąc maj dla Was, kochani moi, magiczny miesiąc. Ci, co wybrali ten zestaw numer 2, mają oczywiście podróż i też branie spraw w swoje ręce. Archanioł Metatron jest przypisany do Rydwany, do karty Rydwana. Bardzo ważne dla Was wydarzenia i macie samodyscyplinę i taki mocny power, moc, tak? Moc jest z Wami. Możliwe, że czeka Was jakieś publiczne wystąpienie, podróż, ważna rozmowa. Bierzecie sprawy w swoje ręce. No jest tutaj arcykapłanka, Archanioł Haniel. Ważne, że czytam właśnie archaniołów, bo tutaj jest ważny miesiąc, drugie arkana, które są wielkie w tarocie. Słuchaj swojej intuicji, miej dużo cierpliwości w tym miesiącu. Rozważ powoli wszystkie swoje właśnie cele, swoje myśli. Działaj powoli, nie śpiesz się. Słuchaj głosu swojego serca. To Ci pomoże właśnie w działaniu, ale też to może być ważna rozmowa z doświadczoną osobą, kobietą, myślę.
Jest tutaj, moi drodzy, możliwy też awans dla Was. Możecie otrzymać około połowy miesiąca. To nie jest dla wszystkich. Proszę pamiętać. Umowę jakąś. Tutaj może być, moi drodzy, ważny czas. No jest ta moc, jest. Archanioł Ariel przypisany jest do mocy. Tutaj ta numeracja jest inna, ale czytamy, jest moc, moi drodzy. Ważna taka siła, która w Was wchodzi, to jest taka witalność, energia, której naprawdę każdemu życzę. I zapomnijcie, na przykład komuś możecie też przebaczyć, z kimś możecie porozmawiać, pogodzić się, tak? Ale też, moi drodzy, komuś możecie tu pomagać bezinteresownie, jakiejś osobie. Również możecie sporty jakieś uprawiać i cieszyć się na nowo życiem, korzystać z natury wreszcie, zacząć wychodzić na przykład na spacery, biegać, jakiś sport jest dla Was ważny w tym miesiącu. Także bardzo dobry czas. No i tutaj mamy siódemkę ognia, czyli tutaj jest siódemka buław. Musicie jakąś decyzję na pewno podjąć, ale też idziecie do przodu na pewno, tylko że tu może być tak, że możecie liczyć tylko na siebie w pewnych sprawach. Jest to taka samotna walka. Czasem tak tarociści mówią, jest to taka bitwa z samym sobą. Też możecie bardzo dużo pomagać, a Wy na przykład możecie być postrzegani w tym miesiącu jako mocne osoby i na przykład ktoś powie, a niepotrzebna tutaj jest ta pomoc, tak, im, bo oni sobie sami radzą. Także tutaj też tak może być, że niedocenianie takie Waszych intencji i Waszego dobrego serca. Moi drodzy, zobaczmy teraz mistyczną mądrość karty. To jest magiczne, kochani, czytanie. Chciałabym, żeby było bardziej takie tajemnicze i dla Was jest to na pewno też ciekawsze, szczególnie dla tych osób, które ja widzę po subskrypcjach, moi drodzy, że ten kanał jest naprawdę dla Was po komentarzach i bardzo się z tego cieszę i będę się starała Wam tej magii i takiej dobroci z mojego serca przekazać jak najwięcej. Kochani, zobaczmy tutaj teraz dalej. Moi drodzy, to są sprawy, które macie w tym miesiącu do zrobienia. Na pewno są to Jest taka pokazana ogólnie Wasza chęć pomocy na pewno, duże możliwości, które pukają do Waszych drzwi. Jest to na pewno miesiąc ciekawy, ale kochani też musicie, pamiętajcie o tym, że marzyć troszeczkę i myśleć o sobie, ja bym powiedziała. Bo jest coś takiego, że musicie uwierzyć w te marzenia, które przychodzą do Was w tym miesiącu. To jest bardzo ważne. Pamiętajcie o tym, żeby wierzyć i działać tak, wyrażać siebie, kochani, też w tym miesiącu. Wyrażać swoje zmysły, swoje jakieś takie potrzeby, bo widzicie, Wy tu dużo pomagacie, a musicie myśleć o sobie. Możliwości macie ogromne, tak? Możliwości są ogromne. Dalej, moi drodzy, jest tutaj oczywiście, dajcie mi chwileczkę, wdzięczność, moi drodzy, wdzięczność za to wszystko, co macie, trzeba okazywać, oczywiście jak najbardziej, ale trzeba myśleć o sobie, o swoich marzeniach. Także znaki z natury, właśnie, bo tutaj dużo możecie mieć tej witalności i możecie czerpać znaki różne z natury, jakieś wiadomości, może tak, że po prostu otwórzcie swoje serce, otwórzcie swoje myśli, jeśli wychodzicie na zewnątrz, gdzieś na spacer, tak? Patrzcie na naturę, co ona może Wam tutaj podpowiedzieć, przekazać. Czasem to są różne drobne rzeczy, dla każdego mogą być inne, tak? Czy liście, czy drzewa, czy czasem, kochani, jakieś pióro też znajdziemy, czy też znajdziemy, czy usłyszymy jakiś ptasi śpiew. No nie wiem, każdy to ma inne znaki z natury, inaczej to odbiera i każdy do siebie jakoś tak przyjmuje do swojego serca. Ale otwórzmy się, jeśli wyjdziemy na zewnątrz, bo wtedy jest szansa właśnie, że taki drobny na przykład jakiś ptasi śpiew, czy no nie wiem, przelatujący jakiś ptak, czy w ogóle wiatr zawieje i my czasem mamy taki przebłysk właśnie. Nie wiem, czy to każdy ma, czy tylko ja mam, ale na pewno wiele osób ma takie wizje różne i inspiracje czerpie z natury. Także, moi drodzy, świeże powietrze, natura uzdrawia i daje tutaj nadzieję. No właśnie.
bo macie nadzieję w tym miesiącu i taki optymizm, który musicie w sobie rozszerzać. Pamiętajcie, że o, widzicie, tutaj tęcza też. Tęcza też jest, daje taką mądrość, nadzieję, wiarę, dobroć, spełnienie marzeń, tak? No ale moi drodzy, tu spodziewajcie się takiej nadziei w tym miesiącu na lepsze zmiany. Kolejnie tutaj wyszło nam po kolei mądrość, tak, żeby te życzenia wasze były mądre, bo pamiętajcie, że to, co sobie życzymy, to przychodzi do nas, tak? Także życz sobie mądrze w tym miesiącu, bo to się spełni. No i na koniec, no właśnie, wyprzedzam obfitość. <clears throat> Obfitość do Was przyjdzie w tym miesiącu na pewno i to będą właśnie różne aspekty Waszego życia. To może być, moi drodzy, taka obfitość finansowa, materialna, bo pierwsze to nam przychodzi do głowy, ale też, moi drodzy, obfitość w postaci odblokowania swoich emocji, miłości. Obfitość czakra serca nam się może otworzyć i to jest obfitość na miłość. Obfitość na zdrowie, może nam się polepszyć zdrowie. No i moi drodzy, obfitość ogólna, tak? W każdym aspekcie może nas tutaj spotkać i dotknąć. Coś lepszego w końcu, tak? Moi drodzy, Twoje światło, wyrocznia, oswobodzenie dla Was na maj. Uwolnienie od schematów i kontraktów dusz oraz przeszłych żyć. Czyli tutaj całkowite oswobodzenie, uwolnienie. <clears throat> Co tutaj mieliśmy pierwsze? Właśnie odkryj swoje zmysły. Odkryj swoje zmysły, daj po prostu wyrazić siebie, tak, w tym miesiącu. Oswobódź się sam, uwolnij się od jakichś właśnie schematów, kontraktów, przeszłych żyć, wszystkiego. I to Wam przyjdzie, bo ta obfitość jest. To do Was przyjdzie, kochani. To Was właśnie tutaj czeka. Także bardzo Wam dziękuję. No i przechodzę do trzeciego zestawu. Ciekawe czytanie na pewno. Bardzo dobre przede wszystkim. No i teraz, co tutaj czeka zestaw trzeci Amazonit? Kochani, jest tutaj, moi drodzy, sprawiedliwość, choć tak jak mówię, numery są pomylone, ale Tutaj mamy sprawiedliwość. Możemy się dopatrywać sprawiedliwości jak najbardziej. Jest coś takiego, że przychodzi do nas w końcu ta sprawiedliwość, tak? W maju. I to na samym początku. Jest tutaj pomoc. Możliwe, że sprawy urzędowe, sądowe, ważne rzeczy, dokumenty przyjdą do Was. Ktoś tutaj może odda Wam jakieś finanse, tak? To przychodzi do Was z przeznaczenia, pamiętajcie. Mamy koło fortuny, a przede wszystkim Archanioł Rachel, Archanioł Michał, ponieważ tutaj, moi drodzy, oni Was wspierają, macie ważny miesiąc, dwa arkana wielkie pod rząd. Koło fortuny, czas na pozytywne zmiany. Sytuacja zmienia się na lepszą. Fortuna jest po Twojej stronie. Także tutaj albo podróż, <clears throat> optymistyczne myślenie, zmiana w pracy. No o czym ja mówię, kochani, patrzcie. Ósemka ziemi, ósemka monet, denarowa ósemeczka. Wasza praca zostaje doceniona i to bardzo. Uczycie się, moi drodzy, i rozwijacie oczywiście. Możliwe, kochani, że niektórzy z Was otrzymają informację o jakiejś podróży, o spadkach. Patrzcie, kochani, tutaj spadek Wam się szykuje, podróż. I mak, Archanioł Raziel, no nie może być lepiej. Jesteś gotowy na to i dlatego to do Ciebie przychodzi. Ty bardzo kreatywnie działasz. Tutaj te manifestacje zostały wysłuchane. Także to jest magiczny czas. Przyszło to do Ciebie, bo jest na to ten moment, że Ty się rozwijasz, otrzymujesz z przyszłości ważne rzeczy. Ważne rzeczy w postaci nowej pracy, mak, ósemka ziemi, ósemka monet, koło fortuny, podróż przychodzi do Ciebie z przeznaczenia, sprawiedliwość, urzędy, sądy, spadki. Piękny miesiąc szykuje się dla trzeciego zestawu. No kochani, ja Wam tylko mogę pogratulować. Także macie tutaj legendy w tym miesiącu od kart Wszechświata, czyli ucz się od tych, którzy Cię inspirują. Także nauka jest najbardziej Wam tutaj pisana, ale też Rozkosz, radość, uwolnij się, rozluźnij, zacznij dostrzegać życie, tak? Ciesz się chwilą. Bardzo dobry przekaz. Kolejny, moi drodzy, tutaj przekaz to jest dużo myśl, moi drodzy, pozytywnie o Twojej przyszłości. Trzeba myśleć jak najbardziej pozytywnie, bo pamiętajcie, że kreujemy siebie, tak? W ten sposób. Kreujemy swoje życie myślami. Moi drodzy, co tutaj jeszcze dla Was? Strach zostaw na później, nie masz się czego obawiać, to jest dla Ciebie dobry czas. Myśl pozytywnie, odrzuć strach. Także super, moi drodzy, ja bym powiedziała, że naprawdę zwyciężycie, już żeście zwyciężyli, wybierając właśnie te karty Wszechświata. Także super, moi drodzy. Idźmy dalej. Mądrość. Działanie mądre, sprawiedliwe, jest ta sprawiedliwość, jest mądrość, przychodzi do Ciebie i Ty masz tą mądrość właśnie z poprzednich żyć, wcieleń, z doświadczenia również. Na pewno będzie tutaj jakieś kuszenie w tym miesiącu. Na pewno na coś tutaj będziecie się kusić, coś Was będzie tutaj kusić. Ale pamiętajcie o tym, że takie kuszenie to jest na co dzień, tak? To się nie należy martwić, bo na pewno możecie sobie pozwolić na to przy tych kartach, które macie z tarota. Macie dużo, dużo, moi drodzy, radości zbierania owoców swojej pracy, tak? Także super, moi drodzy. No dobrze, idźmy dalej. Jest tutaj też czystość pokazana, wasza dusza czysta, która jest bardzo dla Was naprawdę taką odpowiedzią na to wszystko. Wy jesteście czyści i Wy tutaj zasługujecie właśnie, moi drodzy, z przeznaczenia przychodzą dobre rzeczy, czystość jest pokazana. Także super, czystość duszy, czystość myśli. No i też potrzeba takiego wewnętrznego dziecka, przebudzenia w sobie trochę, bo dzieci, pamiętajcie, nie boją się niczego, tak? I tutaj się odbija to właśnie w tym, aby porzucić strach. Dzieci się nie boją, dzieci się śmieją, dzieci są szczere. I tu potrzeba jest właśnie takiej radości w Was. Kochani, Twoje światło dla Was, bo ten film już no, pół godziny, to jeszcze nie jest tak długo. Twoje światło, Rebecca Campbell.
Podpowiada wyrocznia dla Was odpowiedź na wezwanie. Do zrobienia czego wzywa Cię Twoja dusza. No tutaj, moi drodzy, przez te różne takie wasze mądre działania, czystość duszy, która jest w Was, możecie sobie odpowiedzieć, bo znajdziecie na pewno tą odpowiedź w Waszej duszy w tym miesiącu. Do czego jesteście wzywani? Do robienia jakich rzeczy. Myślę, że tutaj każdy sam będzie w stanie odpowiedzieć sobie w tym miesiącu, moi drodzy. Wasza mądrość, wasze doświadczenia, poprzednie życia, poprzednie wcielenia, które są, wy może, no nie wszyscy może znają swoje poprzednie życia, no ale ja znam, no może niektórzy się nie interesują, ale wasza mądrość, wasza intuicja przede wszystkim podpowie Wam, do zrobienia czego wzywa Cię Twoja dusza. Wy będziecie wiedzieć to pod koniec miesiąca albo w trakcie miesiąca nawet już. Także myślę, że czytania będą bardziej magiczne, mniej będzie kart tarota, będzie więcej kart wszechświata i różnych innych anielskich obfitości, mistycznych mądrości, wróżbiarstwa. Kochani, kart cygańskich chciałabym Wam tutaj przekazać też dużą ilość, bo też właśnie interesuje się nimi Lenormand. No, zobaczymy wszystko po kolei, nie wszystko naraz. Moi drodzy, ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Życzę wspaniałego maja. No i cieszcie się, moi drodzy, bawcie się w maj, w majówce, tak? Na majówce. Pozdrawiam, do usłyszenia. Pa, pa.